Co się kurwo śmiejesz?
Siema, siema, gramy dzisiaj w szachy. Lecimy, co to jest? Arena. Yy, wezmę jakąś, tak, o, Indianie i kowboje i tutaj tak. Yy, trudność dajmy na najmniejszą, bo jestem frajerem. Podejście pierwsze. Yy, no nie, w sensie nie jestem frajerem, to oczywiście. Proszę was. Yy, tylko ja nie, nie gram dobrze. Czekaj, który team jest mój? Ten. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Czemu to jest taki... Nie mogę tego... Excuse me? A, przypa... Dobra, zosta zostaw to w ten sposób. Czy ja ustawiłem na dwóch graczy? Co? Ja pierdzielę. Podejście drugie. Dobra, teraz powinno działać. Teraz najprawdopodobniej gram przeciwko komputerowi. O, lecimy, lecimy. Idzie na mnie typ. Ja go tutaj teraz wyjmuję w ten sposób. Kabum! Nie ma! O, jestem koksu. <clears throat> Leci jakiś goniec. Ale spoko, ja cię... O jest, jestem w szachu. Oj, Jeronie. Stawiamy tutaj tak. W ten sposób. Tu. O tak, właśnie tak. Haha, zabił, a teraz ja zabiję ciebie. Haha! To było mądre zagranie. Sru tu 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 tu. I nie ma typa. Tak jest, o to chodziło. Skoczek leci. Yy, myślę, że... Co? Do czego on wsiadł? Okej, to było dziwne. No myślę, że każdy wie, o co chodzi w szachach. Lol. Yy, ale nie każdy wie, że jestem mistrzem w szachy. Więc tak, jestem mistrzem w szachy. Jestem w szachu. Tylko nie to. Przejdźmy się tutaj. Czemu, co, czemu mi tak te mordy się rozjechały? Co? Co się dzieje? Chwila. Dobra, jesteśmy zaraz po ruchu tutaj tego typa. Tutaj mamy gońca, nie? Nie, to jest yy, Hitman. Ło, pieronie. Dobra, postaramy się zrobić to w ten sposób. Pyk. Na pewno... O nie, ruszył się. Ło, pierona. Ja chcę, żeby... Hmm, co ja chcę zrobić? Czemu to mi tak zasłania? Da się to usunąć. Beznadziejne to jest. Dobra, jedziemy tutaj, panem. Co to w ogóle jest? On mi zabija kogoś. Tamtego pana mi zabija. Nie! Tylko nie to.
Ale ładnie tańczy hop. Dobra, lecimy. Czy ja mogę go teraz zabić w jakikolwiek sposób? Nie mogę. Shit. Dobra, głupie. Podejście trzecie. Dobra, próbuję po raz ostatni, bo już mnie triggerują te szachy głupie. Lecimy tako. Teraz mamy jakiś plan przynajmniej. Dobra, skoczek się rusza. Zobaczymy, co będzie chciał z... A, dobra, tutaj się rusza. Okej. To jedno jest akurat przydatne. To to jest pewnie dla jakichś zaawansowanych graczy i tyle. Dobra. Przeskoczmy tu. To mi nic nie daje, ale... No nie! Co za gorol. Zniszczył mi mojego yy, pionka. No można to pominąć, świetnie. To ruszę się z tym typem tutaj, zobaczymy, co tamten zrobi. Chłop. Jestem w szachu! O nie! Co mogę zrobić? Żal, czy to jest warp? Dobra, mogę zrobić tak. I on jest teraz odgrodzony i będzie musiał kogoś zabić. Jeżeli kogoś zabije, to wtedy ja zabijam go. Tak jest, typek zabija. To ja teraz... Czekaj. Nie, chwila, nie przemyślałem tego. Bo teraz... Shit. Puf, robimy tak. O nie, on mi zabija, nie, tylko nie to. Zabija mi mojego hitmana. Mój pies zdech. O, pieronie. Dobra, ale zabijam ja go teraz. Ty. Pif, paf, tak jest. Ale dzielny cowboy. Proszę się tutaj, w ten sposób. Wtedy już będę miał dobrą pozycję. I typek... No nie przemyślałem, że to może zadziałać w drugą stronę. Shit. Shit, no nie. Dobra, zbijmy go. Trra. Ta gra idzie tragicznie. Ha, a tutaj ja mogę zrobić akcję. Wjeżdżam w niego teraz. Puu! A bo tamten się ruszył, no przecież wiadomo. Jaki ja jestem świetny. Co do kogo on strzelał?
Co? Goniec biegnie gdzieś. Jestem w szachu. Bo ale mogę coś zrobić, bo tak to by... Tak, mogę się przesunąć tutaj. Haha. Jestem w szachu, co? Jak to? Dobra, przesuniemy się tutaj i zabijemy zaraz jego wieżę. A nie, nie możemy, bo tam jest druga jeszcze. Goniec leci. To będzie ryzykowna gra. Co? Dobra, mam gdzieś te szachy. Yy, no, dzięki za oglądanie, już nigdy nie nagram tego gówna.